Wynajęłam willę, prywatny basen, prywatne spa, prywatny konsjerż i wynajęłam nie 100, nie 200, nie 300, tylko 450 metrów na trzech poziomach, bo tak się żyje! Ale, myślicie, że tak od razu trafiłam do tego raju? O nie! Zanim rozgościłam się w tym miejscu, walczyłam z deszczem i włoskim dolce far niente. Miało być jedzonko, a teraz nie ma nic. Postanowiłam wziąć sprawy w swoje ręce. Czerwony kabriolet, wiatr we włosach i jazda wokół Gardy. <laughs> Pozdrawiam mojego instruktora. A na koniec odrobinę zen w mojej willi z widokiem za $1 000 000. Zapowiada się totalny luksus. Zostańcie ze mną. Sponsorem programu jest Haleon, producent suplementu diety Rutinoscorbin Max D3. Czekam na auto. Było lato, jest jesień, przyjdzie zima, a samochodu jak nie ma, tak nie ma. Ale główka pracuje, mam tutaj kapelusz, prowiant, książkę, jakby mi się nudziło. Nie zmokną, jak kangurzyca swoich pod kangura wzięłam. No bo wiecie, co jest najważniejsze w tym podróżowaniu? Żeby nie tracić dobrego humoru. Wenecja żegnała mnie bardzo deszczowo. Ja tam stałam, długo stałam, czekałam na wynajęte auto, potem ta podróż 4 godziny i nagle znalazłam się nad Gardą. Polka głodna, Polka zmarznięta była, burza, teraz jest słońce, ale jest zimno. Zobaczcie, 13:16, tu jest napisane, ma być otwarte, na Google otwarte, miało być jedzonko, wszystko miało być, a teraz nie ma nic. Dobrze, wzięłam kabanosy z Polski. Zimno, wakacje życia, naprawdę. A ja nigdy nie kłamię, ja jestem zawsze przygotowana. Babcia mnie nauczyła, mama mnie nauczyła. Znalazłam sobie stolik, krzesełko. Głodna nie będę. Kabanosy z Polski. Godzinę i 3 zamknięte knajpy później. A ja sobie zawsze dam radę. Znalazłam sobie takie ładne miejsce, luksusowe. Zobaczcie, dostałam takie malutkie czekadełko. Dzisiaj na bogato zamówiłam 5 dań. Zobaczcie, to wygląda trochę jak dobrobyt. Po tej Wenecji, Jezu, należy mi się naprawdę. Idzie pan, idzie pan i coś niesie. Thank you. Wygląda na krewetkę. Jest tu następne czekadełko. Mogli mnie tutaj ostrzec, że dobre porcje. Ale muszę wam powiedzieć, że jak tylko weszłam, jak znalazłam to miejsce, to zachwalali bardzo, że w kuchni są trufle z tegorocznych zbiorów. Ale chrupiąca jest panierka, już to czuję w rękach. To jest taki szeleścik. Słychać to? O Jezu, uwielbiam. Dobra. Głodna?
Krewetka mięciusia. Ja nie jestem fanką panierki, ale ta jest bardzo dobra, jest chrupiąca, jest krótko smażona, frytura jest świeża. I zaraz zobaczę, czy odkryję, co to za sos. Dobra, zrobię to tak. Jakby był szparagowy, taki mus szparagowy. Coś czuję, że tutaj będzie pysznie. O, wszystkie dania naraz.
Tagliolini with truffle, rice with truffle.
Thank you. Fritto misto.
Fritto.
Fritto misto.
And salad, poke.
Poke.
Poke salmon.
Salmone.
Zachwalali trufle, zacznę od trufli, ale chyba zamienię sobie i zacznę od risotto. A co tam, przecież mogę sobie kolejność zrobić, jaką chcę. Risotto. I właśnie od wczoraj za mną chodzi ten ryż. Ja nie lubię tego arancini, bo jest smażone w głębokim tłuszczu, ale takie risotto ze świeżą truflą. Zobaczcie, jak pięknie wygląda świeża trufla. I taki polski akcent, bratek na środku. Ja doceniam takie rzeczy. Jedziemy. Risotto niby jest proste, ale bardzo łatwo je zepsuć. Bardzo mocno wyczuwalna trufla. Ryż jest dobry, troszeczkę niedogotowany. Mogło trochę dłużej posiedzieć, ale konsystencja risotta jest idealna. I to jest właśnie moment, w którym bardzo łatwo zepsuć risotto. Jak się przegnie trochę z masłem na końcu, albo trudno jest uchwycić tą proporcję, ile powinien ryż się gotować w tym bulionie. Ale to jest bardzo dobra, tu są jeszcze grzyby w środku, a my lubimy grzyby. W ogóle jest grzybowa pora. No to dzisiaj mam festiwal trufli. Pięknie to jest podane. Zobaczcie. Minimalizm, prostota, ale wszystko gra w punkt. I to jest właśnie to, co ja opowiadam podczas tego podróżowania. Nie tylko podczas tej podróży, ale przy okazji wszystkich podróży. Mniej znaczy więcej. Makaron. Od razu widać, że jest makaron domowej roboty, bo są nieregularne kształty. No to co? Nawijamy makaron, ale nie na uszy. O Jezu, jak mi się trufelka teraz zwina. I teraz zrobimy takie włoskie ujęcie, takie. O, soczyste, wspaniałe. O, madre mia. Mięta na końcu. Kucharz jest geniuszem. Prosty makaron. Tu nie ma naprawdę dużo dodatków. Trufla jest bardzo mocno wyczuwalna.
I co ważne, nie pływa, tylko wszystko jest zwartą kompozycją. Ta mięta na końcu naprawdę działa cuda. Nie będę tu sama testerką. No i co powiesz?
No to jest w ogóle perfekcyjne.
Ci, co mnie znają, to wiedzą, że ja w restauracji raczej makaronu nie zamówię, ale ten pierwsza klasa. To jest danie wybitne. To jest fajna, wyważona, nieduża porcja, nieprzekombinowana, czuć trufle. To są te zbiory. Ja jestem zadowolona. I zobaczcie, taki mały listeczek potrafi zmienić jakość całego dania. Piątka z plusem. No to teraz zabieramy się za fritto misto. To jest danie, które może wzbudzać bardzo dużo kontrowersji w niektórych restauracjach. Jeżeli jest spalony tłuszcz, stara frytura, jest niezjadliwe. Jeżeli jest niegodny składnik, czyli, a wiecie, taka trochę przeleżana krewetka czy ryba, to jest nie do zjedzenia. To danie, żeby było smaczne, musi być absolutnie świeże. W Polsce jestem ziemniaczkiem, od dziś chyba we Włoszech będę trufelką. No takie fritto misto. Czasami jak jestem gdzieś na Sardynii u mojej przyjaciółki, to sprzedają fritto misto w takich papierowych torebkach, jak kiedyś frytki były w takich budkach. Dobra, próbuję. No nie wiem, od czego zacząć. Ale chrupie. Pamiętajcie, wszędzie trzeba dać cytrynkę. Dopiero wtedy to ma sens. Co mogę powiedzieć? Panierka jest bardzo chrupiąca, ma też piękny kolor. Olej świeży, a już wiedziałam po krewetce, że tak będzie. Co wzbudza największe zatem kontrowersje we fritto misto? Kalmar. Jak będzie gumowaty, niedobry. Idę po ciebie. Jest w cytrynce, widać? No nawet widać, jak żuje, ale mi się nie odbija. Bardzo dobre. Panierka musi delikatnie odchodzić, ale być przyklejona. No taki paradoks, ale kuchnia jest pełna paradoksu. Przecież już wiemy o tym nie od dzisiaj. To danie na pewno nie jest ciężkie. Mimo że jest smażone w głębokim tłuszczu, to myślę, że mój żołądek, a tym samym ja, bo jesteśmy jedną holistyczną całością, wszyscy będziemy zadowoleni. O, a to mi się podoba. Patrzcie. To widać, że to jest super produkt. No i taką restaurację znalazłam, bo tamta była zamknięta. To w ogóle jest niebywałe. Te Włochy mnie będą zaskakiwać z każdej strony. Dobra, sałatka. No żeby poke bowla zamówić we włoskiej restauracji, ja nie wiem, co mnie podkusiło, ale chyba wiem, trochę się znam. Do tych wszystkich rzeczy warto zjeść odrobinę warzyw i coś zielonego. Jak widzieliście w poprzednich daniach, nie było za dużo warzyw, więc ja pomyślałam sobie, że tak to połączę. I tak zawsze będę was edukować, czy będę podróżować, czy będę gdziekolwiek będę, to będę wam mówić, że jedzenie ma wspierać was i waszą odporność, a zielone dodane do mięsa, do ryby, do ryżu, do makaronu zawsze wspiera. Tam są fitoskładniki, które pomagają to wszystko rozłożyć, więc ja zadbam też o mój brzuszek. Nie tylko, że go nakarmię, ale też wszystko łatwo się strawi. No właśnie, tylko bez sosu jest to niezjadliwe, ale może lepiej spróbować, co tutaj dali.
Sojowy, hardkorowy. To jest ta petarda sojowa, nie taki, wiecie. A ten? No dobra. Fajnie. Ja kocham tego kucharza, ale też bardzo lubię tego, kto układał tą kartę. Bo to jest trochę tak jak w Tajlandii. Kiedyś jak byłam w Tajlandii, to Tajowie chcieli zrobić sałatkę nicejską, ale do sałatki nicejskiej dodaje się tuńczyka z puszki. W związku z tym Taj miał pełno tuńczyka, no nie był w stanie zrobić nicejską z tuńczykiem z puszki, bo był za drogi, więc zrobił taką sałatkę nicejską z tuńczykiem ze swojego jeziorka, morza i oceanu. No i tu jest ta sama sytuacja, że oni tak chcieli trochę taką kuchnię azjatycką, to dali ryż, dali sos sojowy, ale na wszelki wypadek dodali też winegret. No i teraz co tu zrobić? Jak to zjeść? Czy zjeść to po włosku, czy zjeść to po japońsku? Na pewno ta miska nie wygląda jako tako, więc słuchajcie, raz kozie śmierć. Ua, zrobimy tutaj niezły Armagedon. Narody, łączcie się, kuchnia łagodzi obyczaje, w kuchni najlepiej powiedzieć dziękuję, proszę i przepraszam. Więc jak to zjem, to wam powiem, <laughs> która wersja będzie najlepsza. Dobrze, że sos sojowy spadł na ryż, a na kukurydzę winegret. Jemy. No i właśnie zieleninka. To jest wszystko dobre. Awokado jest mięciusie, już widzę, widelec wbijam. No to jest takie poprawne danie warzywne. A jestem ciekawa, co ty powiesz, jak zjesz ryżyk z winegretem i sosem sojowym.
A to jest ciekawe połączenie.
Bardzo ciekawe, wiedziałam od razu.
Ale jest to smaczne.
Kuchnia pokazuje nowe oblicza, jak można żyć. Ale nie wiem, co to jest. Poczekaj, zrobię ci też ten teścik. Ja nie powiem, bo mi jest zawsze łatwiej, ale zobaczymy, czy ty zgadniesz. Wygląda jak banan. Popatrz.
Nie mam pojęcia.
Kurczę, najgorzej jak ja nie będę miała. Dobra, jem ręką. Szparag. No też mają fantazję ułańską, żeby dać szparaga do pokebola. Wszystko dobre, to musi być dobre, to jest dobry produkt, też dobry łosoś. Tu już nie będzie niespodzianek, to jest po prostu dobra porcja warzyw. Jak to wszystko zjem, to jak ktoś mnie będzie wyciągał za nogi stąd, to proszę o wyrozumiałość. Fajne miejsce, super. Jedzenie smaczne, świeży produkt, dobra obsługa. Pan kelner się do mnie uśmiecha i nawet pozwoli mi wejść na kuchnię, żebym poznała szefa kuchni. Zjadłam już. Nie będzie deseru, nie zamawiam nic już. O nie, o nie. Grazie mille.
Risotto nero di seppia.
Zapomniałam, że miało być 5 dań. Wczoraj właśnie z tą sepią jadłam kanapeczkę i powiedziałam, że to kanapeczka z nutellą. No, danie jest kolorowe, zobaczcie. Wygląda jak pizza, tylko z ryżu. Próbuję.
O rany. No szczerze mówiąc, powiem wam, że jak się je 5 dań, to w tym piątym już nic nie czuć, bo żołądek jest napełniony. No to jest taka na serio wskazówka, że jak jecie dużo rzeczy, to te smaki, jak żołądek się zapełnia, się potem już tak rozmywają. Wygląda fajnie. Myślę, że powinnam je zjeść na początku. Kolorki naprawdę oznaczają poszczególne smaki. Myślę, że to jest dynia, troszkę buraka, może ten mus szparagowy z tej przystawki tu chyba jest. Ale wiecie, czarny ryż zawsze wygląda zjawiskowo. Dobra, dajcie mi już to zjeść w spokoju. Będę się modlić. No bo ja kocham to jedzenie. Dobre jedzonko zrobić, dobre jedzonko zjeść. I możecie dać znać w komentarzu, czy chcecie więcej tego jedzenia, czy chcecie mniej tego jedzenia. Jestem otwarta. No to czekam. Dajcie znać. Dobra, kochani, brzuch pełny, energia wraca. Pora na kolejny krok. Operacja Wolność. A wolność nad Gardą oznacza własne 4 kółka. Taka fura potrzebuje odpowiedniego anturażu. Spodobała mi się ta moja włoska robota, więc ruszam dalej w trasę. Dobra, czekajcie, to jest tak o, trzeba wcisnąć sprzęgło. Od nowa, od nowa. Przecież nie będę się z tym stresować. Nie no, teraz nie mogę, bo jakieś auto jedzie. Opowiem, dlaczego tu jestem. Nad Gardą jestem, ale pięknie. I mam zamiar tutaj trochę wychillować po tej Wenecji. Chciałabym zażyć takiego włoskiego życia prawdziwego, bo wiecie, ja się wychowałam na tych filmach. Tam było na przykład Thelma i Louise. Wiecie, że te takie apaszki, to ja się tak wystroiłam i sama sobie tak będę podróżować. No dobra, to w drogę. Ale dźwięk fajny, co? Cześć! Boże, to jest dwukierunkowa, bo ja tutaj jakoś przyjechałam. A cicho, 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 cicho. Jakby ktoś jechał z naprzeciwka, to w życiu byśmy się nie zmieścili. Zachciało mi się po prostu romantiko. Teraz tak, jedynka. Jezus Maria. Szybciej na pewno nie pojadę. Będę jechać na dwójce przez całe Włochy. Ale wiatr wieje, to może i chusta zawieje. Ja przecież nie jeżdżę nigdy po Włoszech. Jeszcze na razie mylę cały czas kierunkowskaz z włączaniem świateł. <laughs> Pozdrawiam mojego instruktora. Ale obłędny jest ten błękit, jeszcze słonko pięknie świeci, a była taka burza, tak jakbym sobie wymarzyła, razem z tym samochodem, tą piękną pogodę. Światło słoneczne odbija się od tafli jeziora. Wszyscy zawsze mówili, że to jest tak pięknie, a ja nigdy tu nie byłam. To jest mój pierwszy raz. A tutaj to jest takie dosyć wąskie miasteczko. Piano bar, tak, oni tu wszystko mają piano, piano, ale ładnie, okiennice, tylko żywego ducha nie ma. Dobrze, czuję się, jakbym się cofnęła w czasie, jakbym była z lat 60. Mówcie na mnie Brigitte Bardot, Sophia Loren, Audrey Hepburn. Brakuje mi tylko pierścionka od Tiffany'ego, żeby zjeść śniadanie.
Można sobie naprawdę samemu stworzyć takie wakacje marzeń. I powiem wam, że do tych wakacji nie potrzeba dużo. Prowadzenie samochodu to jest coś, co mnie bardzo uspokaja. Dobre nastawienie, odrobina słoneczka, fajna droga. Ja lubię prowadzić, więc sobie jadę. I to już jest recepta na udane, wymarzone podróże. O! I teraz to jest to, po co ja tutaj jadę tym samochodem. Można przejechać nim dookoła jeziora Garda. I to jest fajne, dlatego że to, co nas czeka, to piękne, malownicze widoki. Więc po prawej jezioro, naprzeciwko mnie są piękne góry, które zahaczają delikatnie o kłębiste chmury. Wyglądają jak bita śmietana. Przejeżdżam przez urokliwe miasteczka. No to jest prawdziwe la dolce vita. Żeby zaplanować swoje wakacje życia, nie trzeba wyjeżdżać na drugi koniec świata. Ja ostatnio nawet pojechałam sobie na Kaszuby, na pierogi z truskawkami, na które miałam wielką ochotę i uznałam, że to był super plan. Dzisiaj wynajęłam sobie po prostu samochód na chwilę i mimo, że to jest trochę stresujące, ale też bardzo ekscytujące, bo jest manualna skrzynia biegów, bo kierownica, nie ma wspomagania, ale to są te smaki życia i one są, tylko trzeba o nich pomyśleć, zapisać i wykonać. Więc korzystajcie z tego życia. Korzystajcie z tego, że możecie tak naprawdę dzisiaj w dobie tej cywilizacji już zrobić wszystko. I dbajcie o siebie, o swoje małe rutynki. Ja też mam swoje małe rutynki. Na przykład rutinoscorbin z witaminą D3. Jak widzicie, troszkę tu wietrznie i trzeba o siebie zadbać. No to co? Odporność zaopiekowana, ruszam w drogę dalej. Hi, my name is Daria. Nice to meet you.
Nice to meet you. My name is Christoph. I wish you fantastic sunny days in Eden Reserve. When you need everything, call me.
Thank you very much.
It's my pleasure.
There is a lift?
Yes. A private lift outside, a private pool.
<gasps> Ja nie wierzę. Wiedziałam, że to będzie wypas, ale żebym miała swoją windę. Dobrze, jedziemy. Jezus, ale jestem podekscytowana. No to co? Zapraszam Was do mojego nowego świata. Wszyscy mówią o luksusie.
Więc ja postanowiłam też sprawdzić, co to znaczy. Welcome.
Said I'm taking big shots, just stop where I'm driven, no pit stops. This hot, I ain't playing like the six spot. Pissed off, thought I told him this a chip shot. I ain't missing cause you know I'm taking big shots. Just stop where I'm driven, no pit stops. This hot, I ain't playing like the six spot.
A wiecie co? A woda w basenie to jest podgrzewana.
I ain't playing like the six spot. Pissed off, thought I told him this a chip shot. I ain't missing cause you know I'm taking big shots.
No, niezła chata. Dużo podróżowałam z plecakiem. Siedziałam w dżungli, jadłam tylko ryż. A tu chciałam doświadczyć luksusu. I właśnie chciałam tak raz spróbować. Jak pancia z Wilanowa, która sobie wyjechała, wynajęła 450 metrów, ale tylko raz. I teraz ja już wiem, że to był tylko raz. No to teraz czas na relaks. Łatwo powiedzieć, być może trudniej wykonać, szczególnie w moim przypadku. Wszyscy mówią dookoła o tym work-life balance, ale jak to wyważyć? Na co dzień dzieci, praca, ja żyję szybko, mam duże tempo życia, więc takie wypoczywanie w takim klasycznym ujęciu, leżenie, patrzenie w niebo, to nie jest takie proste dla mnie. Ale jestem rzeczywiście zmęczona, weźcie to też pod uwagę. Jak będziecie wynajmować samochód, kabriolet, że wiatr, słońce, w ogóle gwar w tym samochodzie jest bardzo głośno, to jest dosyć męczące, więc może dzisiaj łatwiej mi się uda odpocząć. A to też paradoks tej podróży. Wenecja bez samochodów, a tutaj totalnie nad Gardą samochodowa przygoda. Ja lubię czytać. Wzięłam książkę Gabrielle Bernstein. Może znacie jej pierwszą część. To nie jest pierwsza część, tylko jej poprzednia książka. Wszechświat cię wspiera. A teraz wzięłam Moc przyciągania. I tak naprawdę zobaczcie, tutaj jest wszystko napisane. I kochaj życie. I tak naprawdę o tym jest ta przygoda, o tym jest ta wyprawa. A moja szklanka życia jest zawsze do połowy pełna. I tego wam też życzę. Na dole mam swoją prywatną siłownię, ale tutaj jest taki widok, że szkoda by było nie skorzystać. A ja mam swoje rytuały, swoje przyzwyczajenia, swoją jogę, swoje pilatesiki, swoje podskoczki i skorzystam. Z wolnego czasu oczywiście. W zdrowym ciele zdrowy duch. I to jest tak, że nawet jak nie macie w nawyku ćwiczeń, to wakacje, podróż, jeżeli macie chwilę oddechu, relaksu, to jest dobry moment, żeby zacząć. I zero wymówek. Żeby ćwiczyć, wystarczy wziąć tylko siebie. No i trochę chęci. A żeby wyrobić w sobie nawyk, to wystarczy po prostu zacząć. Mikronawyki, czyli taka teoria, która mówi, że jak nie robisz 20 przysiadów, nie chodzisz na godzinę biegania, to trzeba zacząć od 2 przysiadów i od 6 minut. Ja na przykład biegam 6 minut, a zaczynałam od 2:30. I tutaj jest też sauna wypasiona, a nawet dwie. Ale ja tam nie pójdę, bo boję się, że mi się rzęsy odkleją.
Ale teraz tak na serio. Siłownia jest wszędzie. Bolą was plecy, to do tyłu. Boli was noga, to do góry. Tam są góry, tu jest noga w górze. Pachnie cytrynowo.
Faruk, what is it?
And we have serek wiejski.
Sarageski.
Smacznie się składa, że moje włoskie przygody wspiera marka Duda. Evra Fish. Afiszuj się smakiem every day.